Brama Lwa. Sekret kosmicznej obfitości, która otwiera się tylko raz w roku. Czym jest Brama Lwa? W astrologii i ezoteryce istnieją wyjątkowe momenty, gdy wszechświat staje się szczególnie podatny na nasze intencje. Jednym z najpotężniejszych jest Brama Lwa, magiczny portal energetyczny, który otwiera się tylko raz w roku, pozwalając na manifestację obfitości, miłości, sukcesu i spełnienia w przyspieszonym tempie. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoje marzenia utknęły w miejscu, a prawa przyciągania działają zbyt wolno, Brama Lwa jest kluczem, który otwiera drzwi do natychmiastowej transformacji. W tym czasie energia lwa symbolizująca odwagę, władzę i królewską obfitość wzmacnia nasze wibracje, sprawiając, że wszystko, co wyrazisz z wiarą, materializuje się szybciej niż kiedykolwiek. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ Brama Lwa nie czeka. Jeśli ją przegapisz, kolejna szansa nadarzy się dopiero za rok. Dlatego przygotowałam specjalny rytuał Bramy Lwa, który pomoże Ci wykorzystać tę wyjątkową energię i przyciągnąć to, czego naprawdę pragniesz. Potęga Bramy Lwa. Dlaczego tylko raz w roku? Brama Lwa jest związana z astrologicznym przejściem Słońca przez znak Lwa, co ma miejsce między dwudziestego trzeciego lipca a dwudziestego drugiego sierpnia. Jednak jej szczytowy moment przypada na okres między dwudziestym szóstym lipca a dwunastego sierpnia, kiedy to kumulacja energii jest najsilniejsza. Dlaczego Brama Lwa jest tak wyjątkowa? Połączenie z Syriuszem. W tym czasie gwiazda Syriusz, zwana Gwiezdnym Słońcem, wchodzi w szczególną koniunkcję ze Słońcem, otwierając portal wysokowibracyjnej energii. Lew – znak władzy i manifestacji. W astrologii lew symbolizuje kreatywność, pewność siebie i obfitość. Jego energia pomaga przełamać blokady i przyciągnąć bogactwo. Zwiększona moc intencji. Wszystko, co w tym czasie afirmujesz, wizualizujesz, ma podwójną siłę manifestacyjną. Co możesz osiągnąć dzięki Bramie Lwa? Finanse. Przyciągnij nowe źródła dochodu, niespodziewane pieniądze, awans, miłość, spotkanie idealnego partnera lub uzdrowienie związku. Zdrowie, wzmocnienie energii i witalności, rozwój duchowy, przyspieszenie intuicji i jasnowidzenia, ochrona, usunięcie negatywnych wpływów i wzmocnienie aureoli. Jak wykorzystać energię Bramy Lwa? Wiele osób wie, że Brama Lwa istnieje, ale niewiele z nich wie, jak z niej prawidłowo skorzystać. Bez odpowiedniego przygotowania możesz zmarnować tę szansę. Kluczowe zasady skutecznej manifestacji. Miej jasność intencji, wiedz dokładnie, czego chcesz. Uwolnij blokady.
Strach, wątpliwości i negatywne przekonania osłabiają manifestację. Wykorzystaj rytuał. Struktura energetyczna rytuału pomaga skupić moc i wysłać silny sygnał do wszechświata. Dlaczego mój rytuał Bramy Lwa działa? Opracowałam autorski rytuał, który łączy w sobie starodawne techniki manifestacyjne, moc kryształów i świętej geometrii, spersonalizowane afirmacje. Nie musisz być ekspertem od ezoteryki, wystarczy, że wykonasz krok po kroku mój rytuał, a energia Bramy Lwa zrobi resztę. Nie przegap tego okna obfitości. Brama Lwa otwiera się tylko raz w roku. Jeśli teraz czujesz, że życie cię testuje, że pieniądze nie przychodzą tak łatwo, jak powinny, że miłość i szczęście są ciągle poza zasięgiem, to znak, że musisz działać teraz. Twoja szansa na transformację. Czy jesteś gotowy, by otworzyć się na przepływ obfitości? Jeśli tak, nie zwlekaj, Brama Lwa wkrótce się zamknie, a ty możesz stracić swoją szansę na zmianę życia. Kup mój rytuał Bramy Lwa już teraz i wykorzystaj tę wyjątkową energię. Działaj szybko, czas ucieka. Kliknij link w bio i zamów swój rytuał jeszcze dziś. Niech moc lwa prowadzi cię do spełnienia wszystkich marzeń.